Cześć, z tej strony Piotrek.
I Jakub, witajcie.
Tworzymy grupę Flashback. Widzieliście pewnie nasz kanał na YouTubie, albo nie widzieliście. Tworzymy niezależne filmy krótkometrażowe.
Fabularne, które były na festiwalach filmowych, miały swoją premierę w sieci. I teraz chcemy poszerzyć nasz kanał, naszą ofertę tematyczną o nowe rzeczy
Dokładnie. Kanał zmienia nazwę na Szwenk TV i pod tą nazwą teraz nas znajdziecie. Na naszym kanale będą się pojawiać recenzje, wywiady i relacje.
i relacje.
Mamy nadzieję, że uda nam się zawitać na jakiś festiwal, zrobić krótki filmik. Będziemy robić wywiady z ludźmi związanymi z kinem, tworzącymi kino, reżyserami, aktorami i nie tylko.
Nie, tak. Nie tylko z kinem niezależnym, ale też z kinem mainstreamowym. Także chcemy zapraszać różnych twórców z różnych bajek, że tak powiem.
Dokładnie. Dokładnie. Będą też recenzje i pogadanki w formie wideoblogowej, czyli mniej więcej to, co robimy teraz.
Tak.
Mam nadzieję, że taką formę zaakceptujecie i będzie Wam się podobała. Zapraszamy na nasz kanał Szwenk TV, powtarzam.
Tak.
Liczymy bardzo na Wasze subskrypcje, komentarze, lajki, sugestie, co byście jeszcze chcieli zobaczyć.
I komentarze.
Mam nadzieję, że kanał będzie się dzięki Wam rozwijał.
Tak, nasze nagrania będą po prostu ukręcone w takim trybie dynamicznym, spontanicznym, naturalnym i
Sami zobaczycie, co się będzie działo.
zobaczymy, jak to się przyjmie,
<laughs> Dokładnie.
jak to przyjmiecie, tak?
I zapraszamy Was na Szwenk TV. Trzymajcie się.
Szwenk TV, hej!